Dzień dobry, dzień dobry. Dotarliśmy na kemping Omišalj, który znajduje się na Krku. E, tutaj wpadliśmy z krótką wizytą. Będziemy dzisiaj spać w mobile home, który z radością Wam pokażę, bo uważam, że jest jeden z najpiękniejszych, jakie mieliśmy teraz podczas tego turu. Zobaczcie. Odwracam kamerkę. Tutaj mamy leżaki, tam nasza Toyotka. E, bardzo duży taras. I wchodzimy do środka. I tutaj mamy w pełni wyposażoną y, kuchnię z dużą lodówką z zamrażalnikiem. Jest kuchenka mikrofalowa. Mamy czteropalnikową kuchenkę. Wszystko, co potrzeba, jeśli chodzi o sztućce, yy, całe sprzęty kuchenne, akcesoria, miski i tym podobne. Tutaj mamy takie rzeczy do kosz na śmieci, suszarkę, jakieś tam ściereczki, garnki. A tutaj, no to akurat jest okap, <laughs> ale jakieś szkło, talerze. O, jest tutaj. Także kuchnia jest w pełni wyposażona, domki są, pachną nowością po prostu. O, dzień dobry, hej. Telewizor mamy, o, na telewizor mamy w jadalni. W jadalni jest też sofa. A tutaj mamy dwa pojedyncze łóżka, szafki, półki. Tu jest pierwsza łazienka, toaleta i duży prysznic. A tu jest sypialnia z podwójnym łóżkiem. I ta sypialnia również ma swoją łazienkę i toaletę. Więc my się wypakowujemy i idziemy korzystać z pięknej pogody, bo jest prawie trzydzieści stopni. Idziemy na plażę. Do zobaczenia!